Witam, witam widzowie fani. Chciałem tu dać taką informację, że w tym tygodniu powinno przyjść do mnie laptop z firmy Acer, bo firma Acer mi wysyła, żebym recenzował, pokazał. W tym tygodniu powinien być laptop, który przyjdzie z firmy Acer. Tak było z kamerą samochodową, będzie to samo jak z kamerą, tylko tu będzie ze sprzętem komputerowym, czyli laptop. Recenzja, co tu jest fajnego, czy to się opłaca w tej cenie, czy nie. Bo firma Acer się do mnie odezwała na pocztę mailową, widzowie fani, że chcą wysłać mi laptopa, żebym ja mógł zrecenzować. Co ja, widzowie fani, bardzo się z tego cieszę, czyli wychodzi na to, że dobrą opinię o sobie mówię, dostaję, że nie jestem tak jak był kilka lat temu, że się cholernie poprawiłem. Widzicie? Czyli idę na plusy, idą. Nie na minusy, tylko na plusy, widzowie fani. I dlatego byłem zaskoczony. Musiałem przejrzeć tą ofertę, dowiedzieć się, czy to jest prawda, czy nie. Fakt, że zadzwoniłem do firmy Acera. Tego mają do dania laptop do recenzowania. Aż byłem zdziwiony. Wszystko dowiem się w tym tygodniu, jak przyjdzie do mnie właśnie sprawę właśnie recenzowania laptopa z firmy Acer. Czyli wychodzę na prosto. Czyli wy jako widzowie fani zaczynacie ufać, inne firmy się zaczynają odzywać, no bo widzą, że zmieniłem się, że robię na dobry plus, a nie na minus. Wiem, że wy niektórzy to byście chcieli, że o, bo to żeby taki był taki sam jak kiedyś. Nie. Powinniście się cieszyć, że w ogóle coś nagrywa. Od tego zacznę. Widzowie, byłem zaskoczony, że firma Acer do mnie się odezwała na pocztę mailową. Podali numer telefonu, żebym się skontaktował. Tego faktycznie. To jest prawda. Się z tego cieszę, że idę do przodu, nie do tyłu, widzowie fani. Taka informacja dla was. Będę prezentował i recenzował Acera.
A jaki będzie Acer? Wam tego nie powiem, bo ja dokładnie wiem, jaki model tego, ale nie mogę wam tego powiedzieć. Musicie czekać na recenzję tego laptopa Acera. Wkrótce, w tym tygodniu powinien być laptop. Zobaczymy. Wiadomo, święta idą wielkimi krokami. Zobaczymy. Mam nadzieję, że w tym tygodniu dam wam recenzję. Trzymajcie się, widzowie fani. Idźcie do przodu.